Kiedy wyruszamy w podróż, to chcemy, aby ta podróż przebiegała szybko, bezproblemowo. I nikt z nas nie chciałby gdzieś tam utknąć po drodze. A to się właśnie zdarzyło bohaterowi filmu pod tytułem Terminal, którego gra Tom Hanks, który utknął na lotnisku. I to nie dlatego, że odwołano loty, bo były złe warunki pogodowe, ale powód był zupełnie inny. Otóż utknął na lotnisku, ponieważ nie mógł wrócić do swojego kraju. W jego kraju miał miejsce przewrót i ten kraj formalnie przestał istnieć, a więc tak naprawdę nie było dokąd wracać. A także nie mógł wyjść z tego lotniska, ponieważ nie miał wizy i władze nie chciały go przyjąć, więc utknął na dobre. I wszyscy wiemy, że lotniska to są dobre miejsca do tego, żeby przesiąść się z jednego samolotu na drugi albo wysiąść z samolotu, ale nie są dobrymi miejscami na pewno do mieszkania. A on zmuszony był do tego, żeby zamieszkać na lotnisku. Jednak po jakimś czasie zaczął sobie radzić, znalazł spokojne miejsce, gdzie mógł spać, mył się w lotniskowych łazienkach, żywił się w ten sposób, że zarabiał pieniądze, wyjmując drobne z wózków bagażowych i w ten sposób kupował sobie kawę i posiłki, zaprzyjaźnił się z personelem lotniskowym i po jakimś czasie okazało się, że to życie na lotnisku wcale nie jest takie złe, że można się przyzwyczaić, nawet można je, nawet można je polubić. Jednak myślę, że nikt z nas nie chciałby całego życia spędzić mieszkając na lotnisku. A czasem, czasem tak się czujemy, jakbyśmy, jakby to się przytrafiło właśnie nam. Ponieważ my wszyscy jesteśmy w podróży do wieczności i chociaż stąd się nigdzie nie wybieramy, ponieważ to na końcu Jezus przyjdzie tutaj na ziemi, na ziemię i ten świat naprawi, zobaczymy go takim, jakim Bóg chce go widzieć, to zanim Jezus nie przyjdzie i zanim nie nastanie nowe niebo i nowa ziemia, to my często, kiedy patrzymy na rzeczywistość wokół, musimy przyznać, że nie czujemy się tu jak w domu.
Mamy wrażenie, jakbyśmy utknęli na lotnisku, utknęli w tej podróży do wieczności. Z czasem do tego lotniskowego życia można się przyzwyczaić i się też przyzwyczajamy, no bo przecież trzeba chodzić do pracy albo do szkoły, trzeba opłacić rachunki, odebrać dziecko z przedszkola, zrobić zakupy, spotkać się ze znajomymi. Po jakimś czasie przyzwyczajamy się do codzienności, takiej jaka ona jest. To życie na lotnisku też czasami wymaga od nas trudnych decyzji. Te decyzje bywają różne i różnie nam wychodzą. Czasami podejmujemy dobrze, czasami, czasami gorzej. Te wybory są, bywają skomplikowane. I czasami bywa tak, że nawet nie chcielibyśmy, aby ktoś widział nasze błędy i pomyłki i widział te błędne decyzje, które podejmujemy. Wolelibyśmy, aby one były niezauważone przez innych. I przed podobnymi wyzwaniami stanęli wierzący w mieście Tiatyra. Kontynuujemy naszą serię o siedmiu kościołach Apokalipsy i dzisiaj właśnie będziemy mówili o, o liście do kościoła w Tiatyrze. I oni też, też mieli takie poczucie, jakby w tej podróży do wieczności gdzieś utknęli po drodze. Utknęli po drodze e, i mieli poczucie, jakby za, musieli się przyzwyczaić do życia na lotnisku, bo też byli obywatelami Bożego Królestwa, ale z drugiej strony, kiedy patrzyli wokół, to nie, tego królestwa nie widzieli za bardzo dookoła siebie. Wokół widać było imperium rzymskie, rządzone przez bezbożnych, bezdusznych i bezwzględnych rzymskich cesarzy, a nie było widać śladów tego Królestwa Bożego. Jednak z czasem także i oni zaczęli przyzwyczajać się do tej rzeczywistości, a nawet niektórzy z nich ją polubili. I chociaż nie byli w domu, to zaczęli czuć się tak, jakby znaleźli się w domu. I właśnie do tego kościoła Jezus kieruje jeden ze swoich listów, a ten list zaczyna się tak. Do anioła kościoła w Tiatyrze napisz: oto co mówi Syn Boży, ten, który ma oczy jak płomień ognia i stopy podobne do mosiądzu. Wiem o twoich czynach, o miłości, wierze i służbie. Wiem też o twojej wytrwałości i o twoich ostatnich czynach, lepszych od początkowych. Wiemy, że Jezus przychodzi do każdego kościoła i każdemu kościołowi przedstawia się inaczej, bo każdy kościół ma inne potrzeby. Do tego kościoła Jezus przychodzi i mówi, że jest Synem Bożym. I to jest, to było ryzykowne i wywrotowe stwierdzenie w tamtych czasach, ponieważ ten tytuł Syn Boży używany był często przez cesarzy rzymskich. Cesarz August to właśnie ten, za którego panowania przyszedł na świat Jezus. On kazał się nazywać Synem Boga, Zbawicielem świata, dobrodziejem ludzkości i chciał, aby data jego panowania była początkiem nowej ery. Brzmi znajomo.
No właśnie. Dlatego też nazywanie kogokolwiek Synem Bożym było ryzykowne, było niebezpieczne, ponieważ był to przejaw braku lojalności, a nawet buntu wobec władzy. A to Jezus przychodzi i mówi: ja jestem Synem Bożym, prawdziwym Synem Bożym, prawdziwym Zbawicielem świata i jestem prawdziwym królem. Jako król nie ma sobie równych, ponieważ dalej, kiedy się przedstawia, to mówi, że jego stopy są z mosiądzu. W Tiatyrze tam produkowali mosiądz, więc znali się na dobrym mosiądzu, wiedzieli, że dobry mosiądz jest solidny i że stopy z mosiądzu to oznacza władzę, której nie można ruszyć, władzę, która ma solidne podstawy, bo takie jest Boże Królestwo. Ale Jezus mówi, że nie tylko jest potężny i silny, ale ma oczy jak płomień ognia. On patrzy i widzi. Kiedy patrzy, to naprawdę widzi. Nie tak, kiedy jak my patrzymy, że prześlizgujemy się wzrokiem po wystawach sklepowych w galerii, ale kiedy Jezus patrzy, tak dalsza część tego tekstu mówi, to bada pragnienia i zamiary. Widzi nas takimi, jakim jesteśmy i widzi to, co jest w środku. I On przychodzi do kościoła w Tiatyrze jako ten, który widzi. I widzi ten kościół i widzi, gdzie oni są. Mieszkają w mieście Tiatyra. To nie było miasto bez znaczenia, ale to było najmniej znaczące i najmniejsze z tych siedmiu miast Apokalipsy. Kiedyś tam był garnizon wojskowy, ale to już przeszłość, to już historia. To miasto znane jest właśnie z produkcji mosiądzu, purpury, ale przede wszystkim znane jest z handlu, ponieważ leży na szlaku handlowym i tym zajmują się mieszkańcy tego miasta. Zajmują się handlem, handlują. I w tym mieście w jakimś momencie powstał kościół. Znaleźli się naśladowcy Jezusa, którzy mieli to poczucie, że są obywatelami Bożego Królestwa i chcą żyć jako obywatele Bożego Królestwa w tym, w tym właśnie mieście, gdzie Bóg ich postawił, co nie było łatwe. Jezus przychodzi do nich i mówi, nie tylko widzę, gdzie jesteś, gdzie jesteście, ale widzę was, kim jesteście i widzi ich dobre cechy, ich osiągnięcia. Bo chociaż nie mieszkali w mieście, które budziło wielki podziw, to starali się ze wszystkich sił. Jezus chwali ich czyny, ich postępowanie, mówi o ich miłości, o wierze, o służbie. To byli ludzie, którzy starali się dobrze postępować pomimo wszystko, którzy wierzyli, kochali i jeszcze służyli sobie nawzajem, a do tego wszystkiego jeszcze byli w tym wytrwali. A gdyby tego wszystkiego jeszcze było mało, to to byli ludzie, którzy rozwijali się jako chrześcijanie, którzy z roku na rok byli lepszymi chrześcijanami. Bo Jezus mówi, że wasze ostatnie czyny są lepsze niż początkowe, niż pierwsze. I to jest ciekawe, bo kiedy przypomnimy sobie list Jezusa do Efezu, to tam, chociaż też chwalił ich za ich wiarę i dokonania, to mówił, lecz mam ci za złe, że utraciłeś swoją pierwszą miłość. Czyli oni na końcu kochali trochę mniej niż na początku. A z wierzącymi w Tiatyrze było na odwrót. Oni nie, niczego nie utracili. Oni zyskali. Oni z czasem jeszcze bardziej kochali, jeszcze bardziej wierzyli, jeszcze bardziej starali się dobrze postępować, byli bardziej wytrwali i bardziej służyli. To byli ludzie, którzy się rozwijali. Jezus przychodzi do nich i mówi, widzę was. Widzę, gdzie jesteście i widzę, kim jesteście. Widzę wasze osiągnięcia i wasz rozwój. I my czasami zastanawiamy się, czy, czy Bóg wie, jak to jest być chrześcijaninem w Tomaszowie. Czy Bóg widzi mnie i moje zmagania? Czy Bóg wie, jak to jest być naśladowcą Chrystusa i obywatelem Bożego Królestwa w mojej rodzinie? Czy Bóg widzi, czy Bóg wie, jak to jest być naśladowcą Jezusa w mojej pracy albo w mojej szkole? On chce nam powiedzieć, tak, wiem, bo Cię widzę. Ale On nie tylko widzi to, gdzie jesteśmy i to, jak sobie radzimy, ale widzi głębiej i dalej. Eugene Peterson to już nieżyjący, znany pisarz chrześcijański, który wspomina swoje dzieciństwo i mówi, że w dzieciństwie jego ulubionym chrześcijańskim świętem było Prima Aprilis, pierwszego kwietnia. Jego ojciec był właścicielem, właścicielem sklepu mięsnego i wraz ze swoim kolegą Hankiem, który tuż obok prowadził cukiernię, co roku przygotowali, robili mały żart dla swoich klientów. Mianowicie każdego roku robili czekoladki nadziewane czosnkiem. I te czekoladki nadziewane czosnkiem tata Eugene'a wystawiał na ladzie w swoim sklepie mięsnym, ale nikogo nimi nie częstował. One tam po prostu stały. A klienci przychodzili i chociaż nie byli częstowani, to ukradkiem brali czekoladki. I niektórzy, kiedy spróbowali czosnkowej czekoladki, mówili, o, paskudztwo, obrzydlistwo. Inni, ponieważ wiedzieli, że nikt ich nie poczęstował, udawali, że nic się nie stało. I wtedy obsługa sklepu też udawała, że niczego nie zauważyła. Klienci czym prędzej wychodzili ze sklepu, żeby pozbyć się tej niechcianej czekoladki, a wtedy najlepsza część przypadała dla małego Eugene'a, który wybiegał za nimi i krzyczał, Prima aprilis, dałeś się nabrać. No właśnie. Czasem tak jest z nami, że chociaż jesteśmy naśladowcami Jezusa, chociaż kochamy Go, chociaż wierzymy, chociaż służymy, chociaż staramy się dobrze postępować, chociaż jest dla nas ważny, to bywa tak, że myślimy, że w życiu nam czegoś brakuje i że w poszukiwaniu szczęścia łapiemy się za coś, co ma pozory szczęścia, pozory radości, pozory przyjemności i pozory zadowolenia, nie patrząc i nie wiedząc często, co jest w środku. I dajemy się oszukać, dajemy się nabrać.
Ale Jezus jest tym, który widzi. On widzi to, gdzie szukamy tego szczęścia, widzi to, za co się łapiemy, a także widzi nas w środku, nasze motywy i pobudki, dla których sięgamy po fałszywe czekoladki. I widzi też to, to, to co, co te czekoladki robią w nas, co te poszukiwania robią w nas i jak nas zmieniają. Dlatego Jezus nie tylko mówi do Kościoła w Tiatyrze o tym, że widzi, gdzie są i kim są, jak sobie radzą, ale też widzi ich problemy i zmagania. I dalej pisze tak. Lecz mam przeciwko tobie to, że pobłażasz tej kobiecie Jezabel, która się podaje za prorokinię, naucza i zwodzi moje sługi, aby uprawiali nierząd oraz spożywali to, co pochodzi z ofiar składanych bóstwom. Dałem jej czas na opamiętanie, lecz nie chce się opamiętać, opamiętać w swoim nierządzie. Oto rzucę ją na jej łoże cierpienia, a tych, którzy z nią cudzołożą, wielki ucisk, jeśli się nie opamiętają w swoich uczynkach. A jej dzieci zabiję. I przekonają się wszystkie kościoły, że ja jestem tym, który bada pragnienia i zamiary, bo odpłacę każdemu z was stosownie do jego czynów. Wam natomiast, pozostałym w Tiatyrze, wszystkim, którzy nie trzymacie się tej nauki, którzy, jak powiadają, nie poznaliście szatańskich głębi, mówię, nie nakładam na was innego ciężaru. Dopóki nie przyjdę, pozostańcie przy tym, co posiadacie. Oto wygląda na to, że w kościele w Tiatyrze byli też ludzie, którzy chociaż byli naśladowcami Jezusa i obywatelami Bożego Królestwa, zaczęli coraz bardziej komfortowo czuć się tutaj, w tym miejscu, w którym byli. I trochę się za bardzo przyzwyczaili do życia na lotnisku i to życie polubili i często sięgali po fałszywe czekoladki, szukając szczęścia i zadowolenia tam, gdzie szukać go nie powinni. I kiedy czytamy ten list, to mam takie wrażenie, jakbyśmy gdzieś już to kiedyś słyszeli. A dokładnie tydzień temu. Ponieważ ten list i problemy, z którymi oni się zmagali, są bardzo podobne do problemów, z jakimi mierzyli się chrześcijanie w Pergamonie. Zarówno w Pergamonie, jak i w Tiatyrze pojawiali się jacyś fałszywi nauczyciele, którzy zachęcali ludzi wierzących do tego, aby uczestniczyli w pogańskich ucztach, aby jedli pokarmy ofiarowane pogańskim ucztom, a także aby żyli niemoralnie, aby korzystali z usług kapłanek, prostytutek i, i cieszyli się prostytucją kultową czy świątynną. W obu tych listach jest nawiązanie do postaci Starego Testamentu. W liście do Pergamonu była mowa o Balaamie, a tu jest mowa o Jezebel. To są postaci, które w Starym Testamencie sprowadziły naród izraelski na manowce, skłoniły go do kompromisu. I oto wieki później w chrześcijańskich kościołach pojawili się ludzie, którzy zachowywali się podobnie i mieli podobny wpływ na ludzi wierzących, popychając ich w stronę kompromisu.
O Balaamie czytaliśmy tydzień temu. Jezebel to była żona króla Achaba, jednego z najbardziej bezbożnych królów izraelskich. Była córką króla Sydonu, była poganką z pochodzenia. I ona, kiedy przeprowadziła się do Izraela, skłoniła swego męża, aby wzniósł w stolicy świątynię pogańskiemu, pogańskiemu bóstwu. To za jej sprawą po raz pierwszy w historii Izraela pogański kult stał się religią państwową, kult Baala i kult Aszery. I była kobietą o silnych przekonaniach i potrafiła swoje przekonania narzucić innym, więc skłaniała Izraelitów do tego, aby właśnie uczestniczyli w pogańskich ucztach, aby jedli rzeczy ofiarowane bożkom, aby oddawali im cześć. I w tamtym czasie nawet niebezpiecznie było, ryzykownie było przyznać się do tego, że czcisz Boga Izraela, że jesteś Jego wyznawcą. I oto w kościele w Tiatyrze pojawiła się osoba podobna, która mówi, to jest okej, abyście byli częścią tej kultury, abyście te rzeczy robili. Ktoś powie, ale, ale, ale jak to możliwe? Jak to możliwe, że chrześcijanie, ludzie wierzący w ogóle chcieli chodzić na jakieś pogańskie uczty, że chcieli jeść mięso ofiarowane bożkom, że, że chodzili do prostytutek świątynnych. Jak to w ogóle jest możliwe? Otóż mieli ku temu swoje powody. Jak wspomnieliśmy wcześniej, Tiatyra to było miasto, które słynęło z handlu. A w tamtych czasach kupcy, żeby ułatwić sobie swój biznes, tworzyli związki kupieckie, gildie. I żeby mieć pozwolenie na, na handel, na prowadzenie biznesu, to trzeba było być częścią takiej gildii, takiego związku kupieckiego, bo inaczej nie mogłeś prowadzić biznesu. Co więcej, te związki kupieckie gwarantowały dobre umowy, ponieważ członkowie tych związków handlowali ze sobą nawzajem. Byli partnerami w biznesie, więc jeżeli chciałeś mieć dobrych partnerów do inter- prowadzenia interesów, to musiałeś być częścią tego związku kupieckiego. Oni dbali też o bezpieczeństwo tych interesów, żeby nic, nikomu nic się nie stało. Mało tego, jeśli zdarzyło się, że ktoś wpadł w tarapaty finansowe, to nawzajem sobie pomagali. Więc było dobrze być częścią takiego związku kupieckiego. Ale jak się prowadzi biznes, to chcesz, żeby ten biznes się udał. Ważne jest powodzenie. A od kogo zależy powodzenie? No oczywiście, od bogów. Tak wierzono. Dlatego też ci członkowie tych gildii, związków kupieckich spotykali się razem, czasami w celach towarzyskich, a czasami nie, na różnych ucztach. A jeżeli już ucztują, to wtedy wszystko miało wymiar religijny. Uczta zaczynała się od wezwania imienia bogów, od złożenia im ofiary, od jedzenia tego, co było ofiarowane, bo przecież musimy zdobyć przychylność bogów. A potem przychodziły prostytutki świątynne, z którymi można się było zabawić. I to już nie przypominało nabożeństwa, ale raczej orgię. I tak właśnie postępowali ci ludzie. A chrześcijanie mieli dylemat.
Jak prowadzić biznes w takim świecie? Jak prowadzić interesy? No bo mam wybór. Mogę być częścią tego związku kupieckiego i mieć dobre umowy, dobrych partnerów, mieć pozwolenie na prowadzenie swoich interesów, mieć bezpieczeństwo, albo mogę nie być i być wierny swoim ideałom i swoim przekonaniom, ale wtedy z czego utrzymam swoją rodzinę? I te dylematy, tak naprawdę one nie zmieniły się przez wieki. Pewien młody Żyd mieszkający w Niemczech wspomina swoją młodość i to, jak bardzo cenił i szanował swojego ojca. Za jego religijność, za to, jakim był człowiekiem, za to, że jego ojciec bardzo pieczołowicie i gorliwie przestrzegał wszystkich zasad judaizmu. Zachował żydowskie tradycje i obyczaje. W każdy szabat chodzili do synagogi, aby się modlić. I, ojc- i syn patrzył na ojca z podziwem. Ale potem sytuacja się zmieniła w mieście i interesy wymagały to, aby przenieść do innego, większego miasta, więc cała ich rodzina przeniosła się do większego miasta. Tylko problem polegał na tym, że w tym większym mieście nie było synagogi, ale był luterański kościół. Wielki kościół. I wszyscy najbardziej znani, szanowani obywatele tego miasta chodzili do tego kościoła. Jakież było zdumienie tego młodego chłopaka, kiedy któregoś razu ojciec mu obwieścił i całej rodzinie, że od następnej niedzieli będziemy chodzili do tego kościoła na nabożeństwa. Nie dlatego, że stali się chrześcijanami, nie dlatego, że uwierzyli, że Jezus jest Mesjaszem albo się nawrócili. Tego po prostu wymagały interesy. Tego wymagał biznes. W umyśle tego młodego człowieka pojawił się zamęt. Nagle jego ideały runęły. Kilka lat później wyjechał na studia do Londynu i tam w czasie studiów zaczął pisać książkę, w której wyłożył zupełnie nowy pogląd na świat. Swoim czytelnikom tłumaczył, że religia to jest opium dla mas. I tym skazał swoich naśladowców na życie bez Boga. Ten młody człowiek nazywał się Karol Marx i był twórcą ruchu komunistycznego. Wszystko zaczęło się od tego, że ktoś miał potrzebę, aby się wpasować. I my też taką potrzebę mamy. Dzisiaj, jeżeli prowadzisz biznes, to mówią ci, chcesz prowadzić biznes? Musisz grać według zasad biznesu. I twój szef oczekuje od ciebie, że będziesz sporządzać umowy albo raporty, które są sprzeczne z twoją etyką. Ale jeśli tego nie zrobisz, to zrobi to ktoś inny. A do tego są wyjazdy integracyjne, a na tych wyjazdach, wiadomo, trzeba się integrować ze wszystkimi. Czyli robić to, co wszyscy, bawić się jak wszyscy i pić jak wszyscy. Bo jeśli się nie integrujesz, to jesteś tym z boku, to znajdą kogoś, kto będzie bardziej towarzyski i bardziej chętny do integracji.
A ty jak opłacisz kolejną ratę kredytu? Z czego utrzymasz swoją rodzinę? Jednak ta prawda nie tylko dotyczy świata biznesu, ale też nas wszystkich, bo my wszyscy potrzebujemy, chcemy być lubiani, akceptowani, chcemy być częścią czegoś większego. Dla młodych ludzi, dla nastolatków ważna jest opinia rówieśników, co o mnie pomyślą moi koledzy, koleżanki. I boją się, że mogą być odrzuceni albo wyśmiani za to, kim są. I żyją pod tą presją. Muszę tam być, tak jak wszyscy. Muszę wyglądać w taki sposób. Muszę słuchać tego. Muszę oglądać to. Muszę zachowywać się w taki sposób, aby pasować do wszystkich. Aby mnie lubili, aby mnie akceptowali. I to też nie dotyczy tylko rówieśników, bo czasami dla niektórych opinia ich bliskich, ich rodziny jest tym, co wyznacza prawdę, co wyznacza, co jest dobre albo złe. I są ludzie, którzy nie podejmują decyzji, aby pójść za Jezusem, aby przyjąć chrzest albo posłać swoje dzieci na szkółkę niedzielną, bo boją się tego, co powiedzą moi najbliżsi, co powie moja rodzina. Bo my wszyscy potrzebujemy pasować i czuć się akceptowani. A do tego jeszcze pojawia się fałszywa nauczycielka Jezebel, która mówi, to jest okej pasować. To jest okej zadbać o swoje interesy. To jest okej mieć odrobinę przyjemności w życiu i trochę się pobawić. To jest okej nie być takim konserwatywnym i zasadniczym chrześcijaninem i pozwolić sobie na trochę luzu. Ale Jezus przychodzi i mówi, ja was widzę. Widzę to, kim jesteście, co robicie i widzę to, co dzieje się w was w środku. Jezus przychodzi do kościoła i mówi, że On rozliczy się z fałszywymi nauczycielami. Mówi, że Jezebel rzuci na jej łoże. To miejsce, które było miejscem jej przyjemności, stanie się miejscem cierpienia. A tych, którzy poszli za jej nauką, spotkają konsekwencje. Bo Jezus przychodzi, przyjdzie nie tylko, aby osądzić świat, ale też i osądzić zło, które jest na świecie, ale przyjdzie także osądzić zło, które jest w Kościele. I tych, którzy czują się tam, którzy czują się w rzeczywistości, w której jesteśmy zbyt komfortowo i sięgają po fałszywe czekoladki, sami stając się fałszywą czekoladką, która z zewnątrz dobrze wygląda, a w środku, w środku nic dobrego. I kiedy wsłuchujemy się w ten tekst, to ten tekst tak naprawdę stawia nas przed wyzwaniem.
Przed wyzwaniem, które jest trudne, ale możliwe. Pamiętam, to było kilkanaście lat temu. Moi znajomi od czasu do czasu prosili mnie, żebym został z ich dwoma synami wieczorem, kiedy oni wychodzili na randki. Oni wychodzili sobie na randkę, a ja miałem zostać z ich synami, ich przypilnować. Dzieciaki mnie lubiły, więc to była, to był fajny czas. Czasami było łatwo, bo, bo chłopcy już spali, więc nie było trudno ich pilnować. Ale czasem trzeba się było trochę wysilić, więc, więc kiedy nie spali, no to czytaliśmy dużo książek, układaliśmy puzzle, bo to rozwija umysł, ale były też momenty, kiedy mieli inne pomysły. I któregoś razu zaproponowali, żebyśmy bawili się, zabawili się w chowanego. Więc oczywiście ja musiałem szukać, a oni się chowali. I zgodnie z międzynarodowymi zasadami zabawy w chowanego zacząłem odliczać. Jeden, dwa, trzy, miałem oczy zamknięte, doszedłem do dziesięciu, powiedziałem szukam, otwieram oczy i patrzę, a mały Kuba stoi kilka kroków ode mnie, stoi o tak, ma zasłonięte oczy i myśli sobie, że się schował. Ponieważ skoro on mnie nie widzi, to znaczy, że ja go też nie widzę. I na tym polega nasz problem, że my w podobny sposób myślimy o Bogu. Że skoro ja nie widzę Boga, to Bóg mnie też nie widzi. Nie widzi tego, kim jestem i co robię. I żyjemy tak, jakby Bóg nas nie widział, jakby Bóg nie widział tego, z czym się mierzymy. A kiedy czytamy ten list i te słowa, które Jezus kieruje do Kościoła w Tiatyrze, to tam są dwa wyzwania, czy dwa zalecenia. Jezus do tych, którzy postępują dobrze, mówi: trzymaj się tego, co masz. Niczego nie zmieniaj. Bądź po prostu bądź wierny. Widzę ciebie, widzę twoje dobre uczynki. Trzymaj się tego, co masz. Ale do tych, którzy gdzieś się pogubili w życiu, w tej podróży do wieczności, Jezus mówi: przestań się chować. Opamiętaj się. Znaczy, przestań udawać, że cię nie widzę, ale stań taki, jaki jesteś przede mną. Pokaż się naprawdę. Przyjdź i wyznaj swoje grzechy. Przyjdź przede mną taki, jaki jesteś, ze swoimi zmaganiami, problemami, z błędnymi wyborami, z tymi wszystkimi rzeczami, które źle zrobiłeś. Pokaż się. Przestań się chować. A do wszystkich mówi to, że czeka, że wiernych czeka nagroda. Wszystkim przypomina o nagrodzie, bo Jezus nie tylko widzi naszą teraźniejszość, ale też widzi naszą przyszłość. Dlatego mówi: temu, kto zwycięży oraz temu, kto będzie trwał aż do końca przy moich dziełach, dam władzę nad narodami. Będzie nimi rządził żelazną laską, pokruszy jak gliniane naczynia. Podobnie jak ja otrzymałem władzę od mojego Ojca. Dam mu też gwiazdę poranną. Kto ma uszy, niech wysłucha, co Duch ogłasza Kościołom.
Jezus mówi, jeżeli oddałeś swoje życie mi, pod moje panowanie, ja jestem twoim królem. Jeżeli jesteś mi wierny aż do końca, to obiecuję tym ludziom dwie rzeczy. Po pierwsze, panowanie razem z Nim, a po drugie, gwiazdę poranną. Mówi, że ten, kto będzie z Nim panował, będzie miał władzę nad narodami, będzie rządził laską żelazną i pokruszy jak gliniane naczynia. I to jest echo psalmu drugiego, który zapowiada nadejście króla, który kiedy nadejdzie, to wprowadzi porządek na świecie i będzie ład. A potem ten psalm widzimy, jak się wypełnia w rozdziale dziewiętnastym Księgi Objawienia, kiedy Jezus przychodzi i żelaznym berłem wprowadza porządek na świecie, usuwa zło. Zanim pojawi się dobro i to, co nowe, trzeba usunąć zło i to, co stare. Jezus to robi. A potem mówi, zapraszam tych wszystkich, którzy byli potłuczeni przez ten świat, poobijani, aby razem ze mną panowali. Czyli robili to, do czego Bóg nas stworzył, abyśmy w Jego imieniu panowali nad stworzeniem. Ale On też mówi coś więcej, że temu, który zwycięży, dam gwiazdę poranną. I na nocnym niebie jest wiele gwiazd, ale tylko jedna z nich wskazuje nadejście świtu, nadejście poranka. To jest gwiazda poranna. Tylko ona jest zapowiedzią tego, że za chwilę będzie nowy początek, że za chwilę będzie nowy dzień i nowa nadzieja. A kiedy czytamy objawienie Jana, to na końcu znowu odkrywamy, że to Jezus nazwany jest gwiazdą poranną. To On jest nowym początkiem. To On jest tą nową nadzieją. A więc Jezus mówi, daję wam samego siebie, relację ze sobą, ponieważ ja chcę być tym, który będzie rozświetlał wasze mroki. Ja was widzę i chcę być obecny w waszym życiu, abyście wy też to widzieli. Bo On widzi, kim jesteśmy, gdzie jesteśmy, widzi, z czym się mierzymy, widzi, co w środku, widzi nasze upadki. A skoro, skoro to prawda, Jezus widzi, kim jesteś, dlatego żyj tak, aby inni widzieli, że to On jest twoim królem.